Siema. Yy, horror psychologiczny. Total Chaos i tak patrzę. Jakiś nowy, demówka, zobaczymy, czy by zagrać. New game. Survivalist mode, aha. Dobra, begin. Begin, już zaczynamy, zaczynamy. Tempo, tempo, tempo. Bardzo dobry początek. I could handle it. Ej, to mi przypomina, był taki horror. The Quarry? Eee, na Robloxie grałem chyba podobny horror, czy coś takiego. I can't take it anymore. Mogę skręcać. Aha. Co to za ziomek? O, o.
It's not too late.
Nie jest za późno, na co? Na, za, na zabicie mnie? <laughs> Dobra. Arrival. Loading. Czyli mamy z prologu się dowiedzieliśmy, że ktoś z radiu... W, rad, w radiu słyszeliśmy kogoś crash out po prostu. Chapter pierwszy. Arrival. Mhm, mhm. Grafika? No, powiem tak, zadowalająca. Demówka ważyła sama sześć gigabajtów to... Eee, sporo, jakby nie patrzeć. Ok, shift to jest taki dash.
Mamy jakiś tunel w jakichś ściekach, jakieś, żeby przejść. There is no other way, okej. Ale no other way do czego? Ej, naprawdę grafika mi się podoba. No. Mamy latarkę jakąś? F? Flashlight? Nie. Mogę coś podnieść? A nie, tu coś jest. Use. Dobra. Przestraszyłem się tego wentylatorka. Co ta paleta tak stoi? Dobra, nie będę się czepiał. Head journal. They are gone. They are gone. They are all just gone. My paradise, something has taken it over. This isolation is killing me. Spoko. Letters and information found. Dobra. Kluczyk bierzemy, tu nic nie ma jeszcze. Przyjrzę się szczegółom. No te tekstury takiej średniej jakości, ale mniejsza. Locked. Mogę jakoś wybrać? Okej. Mogę jakoś to wziąć? Mogę rzucić tak? O, na jedynkę slota. I co? Na dwójkę? Dobra. Hmm. No te drzwi po prostu. Może to to? To to. Dobra. Inventory and crafting. Press inventory at any time to see what items are you carrying. From here, you... Dobra. Mniejsza, wiadomo, o co chodzi. Hunger jakiś? To ja to było? Stimpaks. A leczy. Umiarkowanie krwawienie i zwiększa głód, ok. Beczułki. Coś idzie. Czy ja mogę... Mam wziąłem jakiś ten? Brońkę? Nie. Radio, dobra. A co ty, ziomek, chcesz dzwonić? Co tu leży? Zgniłe jabłka, no dobra. No to weźmiemy, będzie zgniłe jabłka najwyżej. Dobra. Tutaj chyba musimy zejść po prostu tutaj w dół. Da się to otworzyć bardzo przyzwoicie. Przydałaby się jakaś broń, bo czuję, że zaraz coś mnie napadnie. Glow sticksy. Można tu przejść? Nie, zablokowane. Mm, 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 mm. Tu kolejne rzeczy do zebrania. Papieroski, wiadomo. Ka.
To miejsce było odwiedzane już wcześniej, pewnie jakieś pięć dni temu. No, były jabłka zgnite, ale nie, nie, nie rozłożone. Tak totalnie, więc ktoś już wcześniej przede mną tutaj był. Ciekawe, jaki ten człowiek miał zamiary wobec tego miejsca. Tu jest jakaś wódka. To mamy zestaw Polaka już. Pikak. Dobra, i to będzie służyć nam jako broń. Uuu. Okej, halucynacje, schizofrenia mi się podoba. Mam kolegę ze schizofrenią, może będę musiał zapytać, czy ma tak podobnie. Oczywiście to był żart, nieśmieszny i przepraszam go za to. I przepraszam wszystkich chorych na tą chorobę, ponieważ jest to straszna choroba, ale pasowała do sytuacji, ale nie umie się gryźć w język. No dobra. Mm, mm, mm. Mogę to przeskoczyć, czy ja muszę to rozłupać? Uuu. Ej, fajne. Mogę coś jeszcze rozłupać? To jest kolejna rzecz jakaś. Ale mniejsza w to. Otwieramy sobie drzwiczki, weźmiemy kolejną rzecz, jakieś bandaże, jakiś szep. Jakoś mam... O kurde, że on tam nie spada. Ty no, ziomek. Jacyś przeciwnicy będą? Secondary attack? Hold the secondary attack to charge up the miss. No. To zaraz przetestuję. Wow, takie dwa punkty kontrolne są. Czy tutaj pewnie jeszcze trochę słabiej niż ten, bo na, na maksa wyważony. Coś tam dzwoni. Dzwoni telefon od pięciu minut. Ktoś rzucił na nas... O. Rzucił na nas wiaderka. Evade. Press evade while moving to dodge incoming enemy. Ok. Attacks. No tu można zapisać. To nie można zapisać w każdym miejscu. No dobra. Full switch. Ok, to otwiera nam drzwi. Ale dokąd? Needs for key. Ok, jakiś key. Można to rozwalić, bo to wygląda jak z gazem były beczki. Dobrze, że nie można tego rozwalić. To nic nie ma. To kolejny jest... E, kolejna dźwignia. Potrzebujemy tego kluczyka. Jest kolejna dźwignia, mogę to rozwalić? Nie. No potrzeba tego klucza, tak. No, grafika jest bardzo fajna. Tak ja będę powtarzać do końca. Rozwaliłem to! Co ja pocznę teraz? How many times do you tell, have to tell you about door twenty-three? Because of your stupidity when you... Dobra, nie będę tego czytał na szybkości. No, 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 no. W porządku. A i mam ten kluczyk.
No to wszystkie switche klikamy. Gdzie? A gdzieś są wrogowie? Są i oni. Tylko z czym ja się mam teraz bronić? Chyba po prostu będę musiał być zdany na siebie i na swój spryt. I na swój klawisz shift. No i będę na to zdany. O mój Boże, o mój Boże. Nic nie dzieje. Gdzie te dźwignie jeszcze były? Tu jest. Dobra, dodżujemy. Tutaj. Jeszcze jeden. Tędy jeszcze nie szedłem. Czy pewnie szedłem nie raz, ale... Hmm. Gdzie tam może być? Jestem ślep. A, on tutaj jest. No dobra, i co? Sekwencja ukończona. I co to mi dało? Coś tutaj było słychać. To się otworzyło, no dobra. To zamyka za nami? Tak, dobra. Czyli z tym ziomkiem sobie już poradziliśmy. Tylko że nie mamy nadal broni. Crafting item. Mm, okay, pickaxe head, czyli ja bym musiał to skleić. Tape, small wooden handle i wood glue. To jest bandaż. Na razie nic z tych rzeczy nie ma. Nie mogę tego użyć jako broni, jako samej główki. Jako broń. Brudna woda. Sejwujemy gierkę. Co to? Rury. Dobra, otwieram sobie to. Może tu coś jeszcze jest. Mm, monster meat. Oho. Idziemy do przodu, nie zatrzymujemy się. Hmm. Wygląda podejrzanie, ale dobra, no. Gdzie indziej to nie możemy już pójść.
No to jest... Jakieś szczątki na luzaku. No to szczątki to są jakieś połączenia. Jak w ciele normalnym, no to... To fajnie. Nie mogę potem wyjść. Jestem coraz bardziej głodny, widzę. Rotting bread? No dobra. Wcinamy to, co? A, tak jak wygląda animacja jedzenia. No dobra. Wiadomo, to jest dymówka, ale no. Tun, tu, tunnel. Tunnel key potrzebny jest. No to szukamy tunnel key. Coś za mną dycha i to bardzo ochoczo zaczerpuje powietrza. Ale to powietrze, jakość powietrza w tym miejscu nie jest chyba najwyższa. Trochę ciemno, co? No, taka gierka, nie? Turn. To coś odblokowuje. Jakiś znak. I tu coś jest. I to odpadło. I co? My mamy to zrobić? A przy tą stronę najpierw. Pewnie musimy znaleźć symbole, tak. To jest taki symbol. Ta omega. To nam otwiera... I co tu mamy? A, tu mamy ten tunnel, tun, tunnel key. Dobra, warto wiedzieć, że mamy już jedną rzecz z głowy. Tamtą stronę było to, czyli zakładam, że musimy zrobić tak. Tamtą stronę mniej więcej, no dobra. Reszta symboli trzeba znaleźć. Tu coś na pewno było. Czy na pewno było? No na pewno nie wiem, ale logiczne to by było, żeby to coś się znajdowało z tych symboli. Nie, albo jestem ślepy, albo upośledzony. I tego nie widzę. Może tu? Nie. Tu jest. Nie, tu nie jest. No jeszcze w to. No już na, na ten, na, na ślepo. Będzie się strzelać. W tą stronę.
Stąd to ja przybyłem, ale możemy sobie tutaj wejść, bo tutaj potrzebny ten kluczyk. Może tu znajdziemy coś ciekawego jeszcze? No to takie kurwa... Jezu. Kurczę. <laughs> Grobowce. Kiblo grobowce, nie wiem. Znak taki. A, bo to jest strzałka jakaś. I pokazuje, że na prawo, no dobra. Warto wiedzieć. Kółko do góry. Tu nas zawaliło. Coś chodzi. Myślałem, że będzie stamtąd coś szło. No dobra. Kółko do góry. Ten znak jeszcze raz, chyba w prawo. Tak. I tu? Nie. No to idziemy tu ustawić po prostu. Kółko do góry. Miecz nie wiadomo gdzie, to mega jeszcze raz sprawdzimy, bo nie zwróciłem uwagi, tu nie tu. Bo nie zwróciłem uwagi na to strzałeczkę obok. Lewo, no dobra. Czyli tam to pewnie w dół. Tak. Dobra, no to czas na spożycie posiłku. Jabłuszko. A, tutaj jest mieczyk. Dobra. Save game. Czy gdzie jest loto save'a? Jakaś przyjemna muzyczka zaczęła grać. Wal mi po uszach. Ha! Kur... Nie miałem uciekać. No dawaj szybciej. O mój Boże. Prawo, bo w lewo to się nie wolałbym nie zapuszczać. Można tu coś wziąć przy okazji? Jakiś kilo? Może, że mógł ich rozciupać?
O, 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 nie w tą stronę. Aha. Czyżbym jestem już w czarnym tym dupie? Jeszcze nie. Dopóki stoję, to jestem żywy. I mam siłę uciekać. A, i to wszystko. No, dobra. No, raz się troszeczkę przeraziłem, ale ja jestem ogólnie bardzo odważnym człowiekiem.
You. You've come here to find something.
I to było pod kątem, wiecie o co chodzi.
I believe it is something we have both desired for a long time.
Dobra.
Your presence in this place means that you are willing to do what I ask of you. If you follow my requests, I will take you to what it is that you desire.
Ciekawe. Czwarty slot na zapisanie gry. Bardzo często tutaj można zapisać gierkę. Nie przesadzajmy, nie jest jakiś wysoki poziom trudności, przynajmniej w tej demówce. Okej.
This place, this oasis, we've been here before, but it's not how we remembered it. A sickness has infested these walls, but I believe with your help we can put a stop to it. On the north side of the island, a mine awaits us. We must reach it, descend into its depths, to the deepest point. Only there is where you will find the answers you seek.
Spoko. Spoko, ziomek, dam radę. Pewnie będzie można wejść. Ale rzeczywiście, no innego wyboru pewnie nie byłoby. Okej. Receptę mamy. Na Prozac. Jabłuszko time. Bardzo przytulne miejsce. Nie będę tego ukrywał. Będę o tym mówił. Tu jest ciemno. Siódemka będzie chyba najrozsądniejszym wyborem.
Jakaś jadalnia? Dobra, no to zapisujemy, jak dalej nam gra do zapisania. I don't know if this medication is working, the symptoms aren't going away. If something, they're getting worse. The brain shivers alone are unbearable. Please tell me there is something else we can try. Doctor, would it be so bad if I stopped taking the pills and uh, just focus on therapy instead? Let me know. Thank you. Czyli to jest pewnie ten pacjent. Nie zwróciłem uwagi na imiona napisane na recepcie. Tutaj był Thomas. A, mógłbym teraz sobie sprawdzić na pod J. E, Thomas, dobra, to są jego leki. Tak? E, Boże, to jest doktor. Dobra. Ajajaj, człowieku. Rozumowanie ciężka rzecz. Tu nic nie ma. Kolejne itemy, które się pewnie nie przydadzą. Tutaj potrzebujemy tego klucza. Kurczę, mać! O Jezu. Nie wyglądasz na przyjemniaczkę. Ua! Wow. Dobra, to było oczywiście pod content. Otwiera mi to. Cholera jasna. Goni to mnie nadal. Nie wiem, wolę nie sprawdzać. Uuu. Jest schizofrenia daje znać, a my jesteśmy pewnie tym pacjentem. Tym, którego próbował doktor Thomas wyleczyć, ale oczywiście mu coś się nie powiodło. Wróciliśmy w to miejsce, nie wiem po co. Powiem tak, trochę się przeraziłem. Pod content. Żeby było ciekawie.
They're here, waiting for you. I would not try to dispatch them.
Ale kto?
You might as well leave them here to fester.
Ja nic zbytnio nie mogę zrobić, bo nie mam po prostu itemu.
T. Glad you were able to return to contact me. How would you like to start next week? We have a lot of backup work we need to get on the top of. Last year was hectic, but eighty-six is looking to be worse. Glad to have you on board. No dobra. Czyli lekarz się zgodził, tak? A nie, to my się zgodziliśmy, lekarz nam coś odpowiedział. No dobra. Możemy coś skrafcić w końcu. I co? Glue. I mamy kill off. W końcu. Witaj z powrotem, kochaniutki. Mm, inwentory. Ajku, włosy do oka wpadają. Klasyka gatunku. Jak się inwentory klikało? Cholera. I? Nie. Mam wagę wszystkich temu, siedemnaście kilo targamy ze sobą. No, trochę jest. Z kilofem czuję się od razu bezpieczniejszy. O, Jezus Maria. Wow, to czujesz? Patrz to! A? I co? Głupiutko ci teraz. Ojejku, jaki ty jesteś słodki. Masz chyba jeszcze raz. To mi zbytnio nic nie daje. A nie. Zużycie kilofa jest tam na dole. No goń mnie, goń mnie i patrz teraz. O kurde. Mogę das daszować podczas tego? Nie, nie. Ale udało się i tak. dwa v jeden clutch. Mamy to. Co ty się tak machałeś, bez przesady. Nie było takie przerażające. Oczywiście, jeszcze my każdego po kolei. Otwieramy sobie bramkę. Nie wiem, którym kluczem, chyba tym czy wcześniej. Uuu, przenosi nas do D K, do innej scenerii. Ciekawe, co będzie teraz. Chapter drugi. O kurde, człowieku D K. Dobra, trzydzieści minut. Strasznie dużo, nie? Myślę, że zapisaliśmy przed chwilą, to a. Dobra, zagramy jeszcze do save'a po prostu i się z wami będę żegnał. Siemanko.